U nas, drodzy Państwo, zrobiła się już wiosna, przynajmniej na razie. Bardzo dziękuję Państwu, że obejrzeliście wczoraj nietypowy niedzielny film ze spaceru po ogrodzie. Teraz będą już filmy takie przynajmniej jak ja lubię. Bardzo dziękuję również Państwu za polubienie tego filmu. I wracam do poprzednich filmów, ponieważ wydaje mi się, że zdjęcia i filmy robione aparatem są o wiele ładniejsze, ciekawsze niż te, które są robione telefonem komórkowym. Telefon dzisiaj pełni bardzo wiele funkcji, każdej po trochę i nie każdej uważam, nie w każdej jest po prostu dobry. Przyzwyczaiłam się już, że zdjęcia i filmy mają być robione aparatem i taki też dzisiaj będzie film. Tutaj na tarasie po jednej stronie i po drugiej stronie mam posadzone coś w donicach. Te donice stały tutaj całą zimę, były osłonięte, tak jak widać, agrowłókniną. Gdy były silniejsze mrozy, wówczas przykrywałam jeszcze drugą warstwą agrowłókniny. A teraz nadszedł czas, aby to coś w donicach ujrzało piękne światło dzienne, wiosenne. A więc odkrywam. Jestem bardzo ciekawa, ponieważ koty cały czas tutaj siedziały na tych donicach i nie mam pewności, czy coś z tego będzie. No ale trudno. Oj, proszę Państwa, są, wiosna jest w donicach. Tutaj mam posadzone rośliny cebulowe i te roślinki zaczęły już wychodzić. Już są zielone, ale jest bardzo sucho w donicach, więc myślę, że bardzo dobrze, że odkryłam, bo czas tutaj faktycznie już solidnie podlać, no i czekać na wiosnę i ją powitać. Wykiełkowały już pierwsze rośliny w donicach. Jesienią obsadzałam te donice kwiatami cebulowymi wiosennymi i myślę, że pierwsze na pewno są krokusy. Po tej stronie już też widać w donicach wiosnę, ale proszę Państwa, dzisiaj wieje. No coś niesamowitego, tak silny wiatr, niby ciepło, słoneczny, ale wietrzysko jest bardzo silne. Zaraz będę podlewała tutaj donice, bo mają bardzo, bardzo sucho i tutaj w tych donicach, no mam nadzieję, że też będą rosły roślinki, bo widzę, że są pędy, ale tutaj koty uwielbiają leżeć w donicach, więc nie wiem, czy na pewno koty przyczynią się do tego, że wygrzeją i rośliny będą dobrze rosły, czy raczej po prostu rośliny zniszczą.
Donice już podlałam. Mam nadzieję, że będą naprawdę pięknie rosły, ponieważ zapowiadają piękne dni, a u nas słoneczko prześlicznie świeci. Tylko ten wiatr tak szaleje. Teraz troszeczkę tak jakby się uciszył, uspokoił. A ja zaraz wybieram się do pracy w ogrodzie i mam nadzieję, że wiatr nie będzie mi przeszkadzał.